Dzień dobry i szczęść Boże! Witam bardzo serdecznie w sobotę szesnastego sierpnia. Moi drodzy, dzisiaj dostajemy od Kościoła bardzo króciutką Ewangelię, dwa wersety tylko z dziewiętnastego rozdziału Mateusza, trzynaście do piętnastu. I tam jest y, znana historia, jak dzieci przychodzą do Jezusa, aby otrzymać błogosławieństwo, aby Jezus się pomodlił o nie, aby je wsparł. I przy tej okazji Pan Jezus, taki zadowolony, szczęśliwy, wypowiada ważne słowa. Do takich należy Królestwo Niebieskie. Do takich dzieci, do takich ludzi, którzy mają postawę jak te dzieci, należy Królestwo Boże. On pochwalił taką postawę dziecięcą, dał za wzór dziecko. I tu chciałbym yy, rozwinąć właśnie ten wątek. Moi drodzy, yy, wczoraj odbierałem swojego siostrzeńca z obozu harcerskiego. No i pojechałem troszeczkę wcześniej i zobaczyłem, jak ten obóz yy, wygląda. Yy, w głębokim lesie, fajnie ogrodzony i oznaczony, namioty uporządkowane, miejsce na wspólne zabawy, miejsce na mycie, miejsce na jedzenie, wszystko to zharmonizowane. A na tym obozie małe dzieciaczki, skauci, którzy z jednej strony są mężni, dzielni, a z drugiej strony bardzo ulegli i posłuszni. I faktycznie w tej społeczności wszystko funkcjonowało w porządku. Mimo że zdarzały się jakieś wypadki, mimo że ktoś yy, może yy, tęsknił i płakał yy, za rodzicami, czy zdarzały się yy, inne sytuacje trudne, to klimat tego miejsca to jedność, miłość i radość. Ale co było charakterystyczne na tym obozie właśnie harcerskim, że były zasady, które obowiązywały dwadzieścia cztery godziny na dobę, że byli starsi druhowie, którzy prowadzili cały ten obóz, a dzieci te były podporządkowane pewnym zasadom. I żyjąc zgodnie z tymi zasadami, wzrastały w mądrości, w męstwie, w radości, w różnych umiejętnościach. I tak mi się bardzo skojarzył ten obraz z dzisiejszą Ewangelią. Właśnie bądźcie jak te dzieci na obozie harcerskim, które są ufne, które polegają na swoich y, przełożonych, na autorytecie, słuchają pewnych zasad i przestrzegają je.
I w kontrze przypomniał mi się pewien wyjazd taki służbowy z dorosłymi. Jak wyglądają wyjazdy z dorosłymi? Moi drodzy, tam jest zupełnie inny klimat. Tam uczestnicy jadą, aby coś skorzystać, biorą to, co chcą, ale nie przyjmują y, jakichś ogólnie podanych zasad funkcjonowania dwadzieścia cztery godziny na dobę. Są pewne szkolenia, są może pewne wykłady, ktoś przyjmuje, bierze, uczy się, ale później jest czas wolny, później jest wieczór wolny i każdy dorosły chce robić to, co mu się podoba i spędzać czas tak, jak mu się podoba. I to jest zupełnie inny obraz, moi drodzy. Taki harcerski obóz z dziećmi, które e, żwawe, wesołe, funkcjonują dwadzieścia cztery godziny na dobę wobec, z, w, zgodnie z pewnymi zasadami, a obóz dorosłych, wyjazd integracyjny dorosłych, y, gdzie y, już nie ma tych ogólnych zasad. Każdy chce po swojemu, każdy sam decyduje. Moi drodzy, w kontekście właśnie tej Ewangelii Jezus pokazuje ten pierwszy wzór jako właśnie ideał. Że mamy być ludźmi, którzy są ogarnięci dwadzieścia cztery godziny na dobę i nie decydują jak Bóg o sobie samym, tylko uwzględniają, że Bóg jest nad nimi dwadzieścia cztery godziny na dobę i to Bóg ma coś do powiedzenia w każdej godzinie i ma pewną propozycję i ma pewną wolę, którą proponuje, abyśmy podjęli i spełnili. I moi drodzy, w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii chciałbym zaprosić do tego, byśmy stali się jak dzieci, bo właśnie dzieciom Bóg błogosławi, dzieciom Bóg, Bóg wspiera dzieci. Ale bądźmy jak dzieci właśnie w tym funkcjonowaniu w, w, zgodnie z pewnymi zasadami, które nie pochodzą od nas, które są z zewnątrz, które przychodzą od autorytetu Bożego. I do tego y, chciałbym zaproponować y, takie pewne ramy, y, które w ciągu dnia będą nam przypominały te zasady. Podstawowa taka, taki schemat, podstawowa pomoc, aby być w posłuszeństwie Bożym, aby być jak dziecko, to kontakt ze Słowem Bożym, na przykład rano, rozpocząć dzień od oświecenia, od zregenerowania swojego ducha, zainspirowania się Słowem Bożym, medytacja poranna.
I wieczorem podsumowanie dnia, swoisty rachunek sumienia. piętnaście minut przed Panem prześledzić, co dobrego się zadziało i za to podziękować, co zadziało się słabego, złego, za to przeprosić. Takie dwa punkty to takie minimum, aby się trzymać pewnych Bożych zasad. A kiedy je przyjmiemy i zobaczymy w nich autorytet i będziemy starali się zgodnie z tym żyć, staniemy się jak dzieci. A kiedy będziemy jak dzieci, Jezus będzie nam błogosławił i będzie nas wspierał. I moi drodzy, drugi wątek, jeżeli chodzi o tą dzisiejszą Ewangelię, zobacz, kiedy dzieci przychodziły do Jezusa, On je wspierał, On je błogosławił, ale apostołowie, którzy byli przy Nim, szorstko zabraniali im przychodzić do Niego. Apostołom się, apostołom się to nie podobało i zabraniali dzieciom, aż Jezus im zwrócił uwagę, mówi, nie zabraniajcie im, bo do takich należy Królestwo właśnie Niebieskie. I co tutaj chciałbym wyciągnąć, taką ciekawą myśl, że nieraz w Kościele ci, którzy powinni prowadzić, nauczać, robią wbrew zamysłowi Bożemu. Nauczają inaczej. Zachowują się, żyją inaczej niż proponuje Ewangelia. Zobacz, no tak było dwa tysiące lat temu. Apostołowie mieli inną wizję, Jezus miał inną wizję na modlitwę, błogosławienie, na duchowy wzrost, na pokazanie, jaka jest właściwa droga. Dlatego pamiętajmy o tym, by u Jezusa, u źródła czerpać inspirację, by nie zatrzymywać się na powierzchni apostołów, by nie zatrzymywać się na powierzchni tradycji i ludzkich zasad, ale iść do źródła, do Ewangelii. Bo nieraz jest rozbieżność między tym, co głosi człowiek, a tym, co głosi Słowo Boże. Niech Pan nam da światło, pokorę i mądrość. I chciejmy się poddać pod autorytet Boży. Chciejmy być jak dzieci na obozie harcerskim, gdzie są pewne zasady, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Chciejmy tych zasad. Chciejmy tego oświecenia. Chciejmy Bożego prowadzenia. Pan z wami. Niech was wspiera Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.